Woda życia.
Yo! I tak. Hmm. Miał być film z czegoś innego, ale od Urbex Warszawa dostałem nominację. Często jest tak, że nie mówimy, niektóre kanały mówią o sobie wszystko. Ja staram się nie mówić. Pokazuję pasję, którą kocham i nie mówię o sobie nic. Uważam, że jestem osobą wrażliwą, a czasami człowiek dlatego nie pokazuje wszystkiego. I też tak nie robię, bo inni mają gorzej. Mam w rodzinie też różne przypadki. Trzeba pomóc, trzeba ratować. Czasami mam dość całego życia, puszczania filmów i tego wszystkiego. Praca, obowiązki, praca, obowiązki, natłok. Ale nie odmawia się Zosi i nie odmawia się Urbex Warszawa, bo oni mnie nominowali. Pozdrawiam Chrisa z Norwegii, YouTube. To dla Zosi. Nie mogłem nagrać tam, gdzie w tym momencie jestem. Nagrywam ze swojego mieszkania rodzinnego. Dlatego musiałem na chwileczkę zmienić lokal. Pozdrawiam was wszystkich. Kupiłem sobie też na marginesie GoPro siedem, żeby ta stabilizacja była, ale przy okazji, bo nie mam czasu nawet nagrać telefonu, przepraszam, bo to nie o tym, ale Włączyła nagle mi się, nie zaktualizowałem programu. Ale jedziemy. To szczegół. Gramy dzisiaj dla Zosi. Zosiu, to dla ciebie, żeby rodzice mieli siłę, bo ja wiem, co to znaczy nie mieć siły. Kiedy nie mamy siły, ale walczymy. I to specjalnie dla Zosi. Są to, coś chciałem zrobić unikalnego, innego wizji, pokręconego. Yeah, ale pokazania pasji, żeby Zosia była zdrowa, żeby rodzice się nie załamali. Proszę was, wpłacajcie. Złotówka to nic nie boli, a czasem wiele daje. Walczymy. Dla Zosi oczywiście dziesięć pompeczek, bo było powiedziane dziesięć przysiadów, dziesięć pompeczek. Reszta dziesiąteczki to już zobaczycie w filmie. Mm, jeszcze będą... Hmm, tyle mogę zdradzić. Jeszcze będą trzy dziesiąteczki dla Zosi. Rodzice pewnie, bo wierzę w to, pokażą ci ten film. Yeah! Jesteśmy z wami. Lecimy. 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 Nie wiem, jak to wyjdzie, czy będzie widać. Ale lecimy dziesięć pompek. No i co? Nie wiem, jak się to nagra. No, może troszeczkę do tyłu pójdę. Przepraszam, jak jest ten, ale tu są remonty też. Także... No i co? Lecimy. Dla Zosi. Nie robiłem ze dwadzieścia lat, a tu się jeszcze ślizga. O rany, kiedyś się robiło. A teraz kilogramów przybyło. Dostałem to. Wezmę może. Dostałem tą nominację od Urbex Warszawa, za którego też dziękuję. To jest mój dom rodzinny, moje płyty, kolekcje, które zawsze słuchałem. Dużo z progresywnego metalu. Także ja nie umiem rapować, przepraszam raperów. Oj, wiele kasy dalej. Są remonty, więc też nie chcę pokazywać. A teraz powiem wam tak. Brakuje tu jedynie Warszawy.
Jest Urbex. Na razie kontynuacji. Yo! Za chwilę nominacje. Yo! Lecimy z nominacjami. Nominacje. Kanał, który zawsze mi pomaga. Pomógł w programie. Nie mam czasu. Jestem zagoniony. Ktoś by mógł powiedzieć, nie mam czasu na pierdy. No tak nie mogę powiedzieć, bo ludzie kombinują i naprawdę piękne filmy robią. Nie mam czasu na montaż. Szymon M K powiedział gdzie, co, jak. Mam mniej więcej amatorski program do łączeń i do lekkich wstawek. I to tyle, wystarczy. Yo! Szymon, proszę cię, chociażby dziesięć przesiadzików. A wiesz dlaczego ciebie? Bo młodzi dzisiaj są mocniejsi. Starym brzuszek rośnie, już nie biegałem, ja kiedyś od rana do wieczora biegałem i też życzę to Zosi. Yo! Drugim kanałem, który nominuję, jest Dziad T V. Od paru lat fajnie nagrywa. Ja nagrywam rok i chyba siódmy czy ósmy miesiąc mi zaczyna. Jestem młodym kanałem youtuberskim, dlatego jestem amatorem i będę. Dziad T V. Fajne filmy kolejowe, las, grzyby, to co lubi, odlotowy, wspaniały człowiek. Rozmawiałem z nim w literze bardziej, ale no i jak Urbex Warszawa dostałem nominację, to wypadałoby kogoś, kto się tym zajmuje. Ja chcę też zareklamować kanał, bo chłopak robi dobrą robotę. Oczywiście czasami daje odcinki z militariów, co nie lubię za bardzo tego gatunku, ale urbexy robi naprawdę fantastyczne, ciekawe, jakby nawet bym powiedział unikalne. Ja wolę coś nowego, nie że się kopiujemy. Oczywiście kopiowanie też jest w pewnym stopniu też fajne, ale robi coś innego, niedoceniane bardzo. Jest to kanał Byłem i Widziałem, Urbex i Military, i Militaria. Jest to sierżant. I sierżant, dawaj, dawaj, na Urbexie coś wykombinujesz. I oczywiście jak zawsze od pierwszego widza mojego chyba, Pan Zielonka. Bardzo proszę, wspaniały wtedy utwór, dziękuję Ci, że się podjąłeś. No i co? Ruszamy. Wpłacajcie i będzie dobrze. Rodzicom Zosi, wam w szczególności, uwierzcie, zaświeci wam jeszcze światło. Yo! Do kolejnego, do kolejnego, zawsze i wszędzie kolejo!
Yo, jazda, jazda, jazda! To nie boli, a ciebie przede wszystkim rodzicom Zosi. Wsparcie, wpłacajcie. Yo! Rodzice Zosi, jesteście wspaniali. I to dla was. Wierzę w to.
I to dla was zaświeci słońce. Życzymy zdrowia, wspieramy każdą inicjatywę, która prowadzi ku dobremu. Mam kamerę już zakupioną yy, GoPro siedem. I tak przy okazji, bo nie mam czasu na robienie yy, nowych filmów, dlatego że tak, pracujemy i nie jesteśmy w stanie ogarnąć wszystkiego. Pomagamy innym, robimy, nas praktycznie nie ma w domu. Często ja odpisuję na y, sprzęcie przenośnym. Moja żona czasami też odpisze na jakiś komentarz. Po prostu nie mam czasu, ale wiecie, że ja u was jestem zawsze. Chociażby na chwilę. Eee, kupiłem GoPro siedem, mm, wgrywałem program, nagle siad, pach, wszystko się zepsuło, zacięło, nie wiem, po prostu taka firma i powinno być włączam, a nie jakaś aktualizacja. Szczerze, nie wiem, klient nasz pan powinien być, a ja nie. Ja się proszę, żeby ktoś mi, żeby firma uruchomiła mi kamerę. No gdy przecież ją zakupiłem, to już nie wiem, no po prostu jestem roztegowany, próbowałem ze strony i nie wiem, ale to tak na marginesie, bo nie mam czasu o tym robić filmu. Urbex hi History, szkoda, że nie Warszawa, ale też ci życzę yy, koszulkę. No i co, Krzyś, YouTube, którą koszulkę wygrałem, no i co? Wam życzę zdrowia, moi kochani widzowie, przy okazji też troszeczkę poględziłem, jak to zawsze, pokręcenie unikalne, filozoficzne. Ale Zosia, zawsze i wszędzie do przodu, zawsze i wszędzie koleją. Dla ciebie cztery segmenty yy, filmów. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Zawsze, zawsze do przodu. Yo!
E D dwieście pięćdziesiąt zero zero pięć.
Piękny rodzynek. Tu chłopaki robią podkłady. Piękna maszyna. Jest z jedną ręką trzymie, trzymie kamerę, drugą dwa plecaki. Masakra.
Ładnie jedzie. E T trzy osiem trzy osiem. Ale blisko te idą, nie? Wystarczy coś by... Ale fajnie stuka. No widzimy ładnie.
No i Żywiec, Katowice, Żywiec odjeżdża.
Jedziemy. No tak, siódemeczka. E P zero siedem pięć zero pięć. Piękna. Kiedyś ósemka chyba jechała. Piękna. Piękna baka. No. No i co? Mamy w drugą stronę. Także jest, jest fajnie. Ale się nam przytrafiło. jeden dziewięć cztery trzy. A za chwilę przyjedzie nam Racibórz. Piękne, nie?
Impulsik. Impuls. Dobra, jedziemy. Tylko z tego względu, że to nie można za bardzo wchodzić. Przepraszam, że czepię. Ta stabilizacja by się przydała z tego względu, że naprawdę są do naprawy, nie? No taki jest zjazd do napraw i fajnie, ale mówię, no, czasami się coś szybko robi, żeby nagrać ujęcie. No i co? Wracamy. Impulsik ładny. trzydzieści sześć W E zero A zero zero osiem C. Żylina! Ten kompresora już było. Żylina. Skodzina na czubie. No.
Tak, tu ma stój, to można wejść. Pamiętajcie, zawsze i wszędzie koleją. Przekaz tego kanału. Nie mam gimbala ani pajączka, więc to będzie troszeczkę czepało. Tak, E P zero siedem, siódemeczka ładna na rozbiegu. Czyli zobaczymy to, co zobaczymy. Krótki rozbieg, musimy kupić bilety na Telka na cztery cztery sto. Tam ma stój, to nas nie odjedzie. Tak, siódemeczka, E P zero siedem.
Bo nam nazad jedzie. Yeah, Lucy Amator Przygodowy, miłośnik kolei.
Flirt nam wjechał. Mamy N siedemdziesiąt pięć zero zero cztery. Flirt. Mamy Flirta. I jedziemy dalej. To nam się trafiło. Książę Elf, a to Flirt. Jeszcze zobaczyć złotego elfa i E N pięćdziesiąt siedem jeden dziewięć cztery trzy już był komplet. Pozdrawiamy Przemo Intercity. Teraz mam bez kija, bo mi się kij, bo mi się kij, mi się ładuje teraz bateria. Zawsze i wszędzie koleją. Tu mamy kibelek, tym co żeśmy przyjechali, dwa tysiące sześć. Tam mamy elfa też, tu mamy dziobaka, E D dwieście pięćdziesiąt. Lucy Amator Przygodowy z kanału. On jeszcze ma czas, może sobie do Wodzisławia sprawdzimy jeszcze.
Też, też, E M siedemdziesiąt jeden, A K pięćdziesiąt R Można znacznie niżej te progi. Mniej więcej na, na poziomie, mniej więcej te progi mam mniej więcej na poziomie tego wejścia tutaj. On tutaj właśnie ma mniej więcej, tak to wygląda. Tam jest Eee, sypialny kasa, no nie jest szeroki jak na internecie, ale jednak patrz, jaka jest rosa, ale no przynajmniej to bezpieczeństwo i mała jeszcze i, i małżonka, także Lucji, amator przygodowy. Jedziemy eksplorować, jedziemy parę pociągów nagrać, jedziemy parę fotek porobić, także będzie dobrze. No i co? Ruszamy.
Trzy stacji. I spa. Ciechanów, Mława Działowo i Mława Główna i Spa. Ruszamy ściany.